Siemano, z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku Knacka. Zakończyłem sobie dopiero poprzedni odcinek i witam się w kolejnym. Cóż to jest, no nie? Ale tego jest łatwiej po prostu nagrywać, później łatwiej jest tutaj obrobić cały ten materiał. Także zakończyliśmy sobie, że spadliśmy po prostu tam poniżej tych tajemnych wrót, które ukrywają miliardy reliktów i mógłbym być super niezniszczalny przez to. Jesteśmy gdzieś na dole. Obawiam się, że spotkamy dzisiaj golemy. Takie mam dziwne wrażenie, że te golemy, które widzieliśmy wcześniej, przynajmniej tego jednego golema, nagle się tu pojawią i będą robić nam kuku. Widzę, że coś tu jest. Dawaj ty... No. Bez takiego mitu. Nic tam nie było? Bez sensu. No nic. W każdym razie jesteśmy malutcy znowu. Tak, praktycznie przez całą grę. Dużo pająków. Cześć, pająk. To nie, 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 nie dajmy się im zaskoczyć. Nie! Ajajaj. Nie, energii nie będę zużywał na pajączki, bo to by było głupie. Out, pajączku. Już posikałeś sobie? Chodź tu, Pokemonie. No, dziękuję. Jeszcze mam mało! No nie wierzę, no. Nie spodziewałem się, że będzie ich tak dużo. Ani trochę się tego nie spodziewałem. Tak, cwaniak tam. O, ho, ho. A, serio? Musiałeś teraz siknąć? Dziękuję. Dziękuję. Nie! Nie, nie, nie. Uciekajmy. Chodź tu, malutki. No serio. Czemu one sikają sobie, kurde, po nogach? Wal się. Już? Tyle? Dziękuję. Znikły pajęczyny. <gasps> Życie! O, dziękuję bardzo. Tak właśnie patrzyłem, czy to na pewno całe życie mi doda. I troszkę się obawiałem, że może być nie halo. Ale na szczęście było całkiem przyjemnie. O, więcej pająków. Teraz się tu pewnie gdzieś opuszczą, żeby nie powiedzieć inaczej, bo tu dzieci oglądają i te dzieci mają nasrane w głowach, więc muszę uważać na to, co mówię, bo tu chwytliwe to takie zatesówka, jak nie wiem. Dzień dobry. I tak cała masa reliktów teraz. Uuu. Dobrze, że mnie zrzucił. Ja to widzę całą masę jeszcze działających rzeczy. No nie, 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 nie. Musiałeś, musiałeś, koto nietoperzu. Batmanie głupi mały. Jeden aut, drugi zaraz będzie aut. No i po co ci to było? Po co zaczynałeś do Knacka? Do Knacka się nie zaczyna. Łóżka mi odpadły. Troszkę.
Uuu, znowu rosnę w siłę. Ja jestem pewien, że jeżeli będziemy chcieli... O, jeżeli będziemy chcieli urosnąć, to będziemy potrzebować właśnie tych dużych reliktów, ale to będziemy musieli być chyba ogromni. Chyba najlepsze, co mógł zrobić. Albo to będzie duży knack. Skoro on był taką małą kuleczką, to może ta kuleczka też rośnie jakoś. Chyba nie uzna mnie za zagrożenie, prawda? O Boże, najlepszy poziom ever. Zbieramy całą masę reliktów i będziemy super niezniszczalni. No, okej, dobra, już wiem, po co zbieramy te relikty. Okej, dobra, cieszyłem się bez potrzeby. Będziemy je zbierać, żeby je umieszczać gdzieś. Ale tu nic nie powinno mi zagrażać, prawda? Uuu. <laughs> Plan idealny. Zbierać ile się da reliktów. <laughs> Ja to sobie jeszcze pochodzę, że sobie ich dozbieram naprawdę dużo. Pozbieram sobie dużo i będę naprawdę taki silny już. Ha! Mówiłem, że opłacalne? Ale takie, nie, to chyba na tym polegało, że jednak miałem zebrać te. Okej. Bardzo się nie zmniejszyłem, więc jestem dobrej myśli, że... Że jednak będzie całkiem pozytywnie i może jednak urosnę troszeczkę. O, o. Tu niestety przejść nie mogę. Czy one gasną w którymś momencie? Nie. To co, mam nad nimi przeskoczyć, jak one tu będą blisko teraz, tak? Bo one trochę zmieniły już. O, widzicie, one się rozjeżdżają troszeczkę. Nic, spróbujemy przeskoczyć nad nimi. Okej, dało się. Nie kwestionuję, dało się, więc jest dobrze. Zbliżamy się do oka. Nie wiem, co to oko będzie robić. Zaraz mnie oświetli. Będzie... <gasps> Siemano. A, wysysa mnie.
Ej, oddaj to!
O, no, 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 no. Zdecydowanie no. Niedobre oczko. Oj, bardzo niedobre.
Tylko on mnie tak całego zassie, to co ja wtedy zrobię? No patrz gdzie indziej. Patrz gdzie indziej. Nie, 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 nie. Nie możesz mnie zabić całego. A jednak może. Jednak może i to robi, więc nie za dobrze. Będę musiał się tu streszczać, będę musiał być szybki, będę musiał być elastyczny, będę musiał być super świetny. Pięknie, ładnie, ukryłem się, jest dobrze. To mnie już nie widzi. Hehe. No siema. Okej. Tam było jakieś przejście. Uuu, yeah! Ciekawe, co ja teraz znajdę. Pewnie coś reliktowego. Okej. Jednak nie. Nie wiem, skąd to się tu wzięło, ale niech będzie. Niech będzie. Nie kwestionuj, mister. Nie kwestionuj. A, takie cwane. Okej, dobrze jednak poczekałem, bo tak się zastanawiałem właśnie, czy to jeszcze powstanie. I opłaciło się jednak poczekać. O, o. Jakiś teleport? <gasps> To jest mega. Nie, nie ma wysysania. Nie, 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 nie. Nie zdążyłem. Tam obok też są reliktwy. Dawaj je. Okej. <laughs> Cholerstwo wredne. No i teraz ja tu umrę, no. No nie zdążyłem. Dobra, muszę to jeszcze skupić się. Muszę się skupić. Mister, skup się, kurde. Trzeba to obejść dookoła. Nie można sobie pozwolić na takie błędy, bo widzisz, że to ssie i to dosyć mocno. Takie błędy to są złe błędy. No i to mnie nawet tu mógł tutaj, weźcie, no. Bez takich mitów. No świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. <gasps> Zdążyłem! O mój Boże, jestem z siebie dumny. Dziękuję.
A, fantastycznie. I teraz trzeba się odteleportować, tak? Okej, żaden problem. A, nie zdążył. To gdzie my się teraz teleportujemy, co my tu znajdziemy? <gasps> Całą masę reliktów. Bardzo ładnie. Dobry poziom, fajny. Takie zagadki są. Nie jest źle, muszę nazbierać relikty, żeby oczywiście drzwi otworzyć. Proszę bardzo. No problem. No problem. Dobre picie, zawsze się przydaje. Nie wiem, co to robi. Nie chcę wiedzieć, co to robi. Okej, zużył. Nie! Okej. Powolne, złe i niedobre. I zabija. Nie za fajne. Trzeba się tego będzie wystrzegać. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Unlock this door. Unlock. No okej, dobra, czyli musimy poczekać, aż on sobie tym wszystkim wystrzeli. Super, dobrze, to jeszcze jedno tutaj zostawiłem. No chodź tu. A, i nowe, okej. Dobrze. Dobrze wiedzieć. Świetnie, idealnie w sam środeczek. O Boże, ludzie, wiemy, że wy mnie kochacie za te faile, ale naprawdę to jest tak frustrujące, bo ta postać na pewno jest tak easy do przejścia, a ja sobie z nią nie radzę i to jest takie denerwujące, bo naprawdę staram się, ale po prostu nie umiem. No po prostu nie umiem. Dobrze, nazbierajmy sobie troszeczkę więcej. Dobrze, teraz tak duża strzała. Dziękuję. Ściema. I co? Głupio ci? Głupio ci, jak cię tak leje, co, cwaniaku? Dawaj artefakty jakieś teraz. Relikty. Jakkolwiek to zwał, ale... No takich rzeczy to jeszcze nie było. Odkurzacze, które będą chciały mnie zabić. No okej. Mam dziwne wrażenie, że tam jest spad. No właśnie. Oho, będę jeszcze mniejszy. Fantastycznie. Jak to świeci strasznie. O mój Boże. Muszę to robić w odpowiednim czasie, żeby to zebrać. Zbieraj. Dziękuję. I muszę uważać, żeby na mnie nie trafiły, tak?
Ha! Ha, ha! Ha! Cwaniaki. No odjedź stąd. Dziękuję. No te relikt ćwiątka. What the hell? Co to jest? O Boże, to się robi dziwne i matrixowe. Ale okej, dobra, mi pasuje. Jeżeli tylko zawierają relikty, żaden problem, dawać je. Dawać je tu przyjma wszystkie na klatę. Biegniemy dalej? No pewnie, że biegniemy. Jestem ciekaw, co tu się jeszcze kryje. No, te ziomki nie są takie trudne. Tylko pytanie, czemu nie są przyjazne? Powinny poznać swojego ziomka, nie? O. Okej. Nie, nie jest tak źle. Pomalutku trzeba przejść, porozwalać troszeczkę rzeczy. Pomalutku, mister, pomalutku. Pomalutku to znaczy, że nie umrzesz. Ty totalna ofiara losu. Chyba pada, tak mi się coś wydaje. No to ja mogę po prostu tak skakać przez to i nic mi się nie stanie. Tak to wygląda, jakbym mógł przez to skakać. No pewnie, że mogę. To czemu ja tego nie robiłem od razu? Nie podoba mi się to, że oni mi zabierają co chwilę te moje zabawki. Ale w sumie jakbym był taki... O Boże nie. O Boże nie. Teraz pytanie, czy te tarcze go tak naprawdę chronią, czy tylko taką ściemę walą, ale wolę zawsze poczekać. No, spełnij. Uuu! To bez spełnienia tak możesz haratać tym? No dzięki! Zrobiłem unik. Zrobiłem znowu unik. I muszę powtarzać... O Boże. To jest wredne. Ta gra jest po prostu wredna, ma tak głupie checkpointy. Ugh. Naprawdę gorszych checkpointów już nie widziałem. Dawaj to, bo to potrzebuję, dawaj to, bo to też potrzebuję, dawaj to, bo to też potrzebuję, dawaj to, bo to też potrzebuję. Pięknie, ładnie, dziękuję, do widzenia. Zebrałem sobie wszystko. I tyle roboty było. Widzieliście? Dosyć łatwo to załatwiłem.
Dobra, tego ziomka trzeba będzie się tu jakoś pozbyć zaraz. No świetnie. Jak mi będzie takie kuku robił, to się na pewno go pozbędę. No, tak jak będzie mi robił takie kuku, to tym bardziej się go pozbędę. Nie! Nienawidzę. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę, po prostu takiej nienawidzę. Dawaj to. I biegniemy dalej. I ten głupi etap tutaj z tym skakaniem, to jest tak denerwujące. To można tak łatwo przejść. I trzeba to zbierać za każdym razem. To po prostu jest... Oh. Męczące, po prostu męczące. Za każdym razem robisz jedno i to samo, żeby otworzyć te głupie drzwi i tu przyjdzie taki ziomek i on po prostu i cię nie ma. I jest taki, no, dzięki, super, świetnie, świetnie, po prostu, że mi takie rzeczy robisz. No po prostu fantastycznie. Wiedziałem, nie mogę przez to atakować. Teraz nie masz tarcz, nie jesteś taki fajny. Co, głupio ci? Dawaj życi. Nie! Nara! Tyle cię widzieli. Dawać to życie z powrotem. Dziękuję. I teraz zabrać to życie z powrotem. O proszę. Ech. Nie wiem, gdzie doszliśmy, ale zapowiada się ciekawie. Śpiące olbrzymy. Okej. Fantastycznie. Ale niestety, moi mili drodzy, muszę sobie zrobić przerwę, ponieważ muszę sobie zrobić jakąś herbatkę. I oczywiście po tej przerwie ja będę dalej nagrywał, także zapewne będzie troszeczkę odcinków. Cały tydzień Knacka, nikomu nie zaszkodzi. A ja się z wami żegnam, dziękuję za oglądanie, wybaczcie za fejle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!